Rivia, miasto liczące 1234 mieszkańców. Pośród nich żyje 253 nie ludzi. 25 września 1268 roku wybucha pogrom. Ulice spływają krwią elfów i krasnoludów. Tylko jeden człowiek staje naprzeciw rozjuszonego tłumu. W czasie zamieszek ginie 76 nieludzi, w tym Wiedźmin Geralt z Lidli, pchnięty w piersi widłami przez człowieka, o którym wiadomo jedynie, że nazywał się Rob i miał dług w wysokości trzech koron w lokalnej karczmie. Ratując Wiedźmina ginie też Yennefer z Wengerbergu. Ciała Geralta i czarodziejki zawiera tajemnicza dziewczyna o popielatych włosach. Miejsce pochówku pozostaje nieznane. Pamiętam. Olivia e